Ta nowa dwójka, to ja jestem dobrej myśli, to znaczy uważam, że ten duet jest na tyle doświadczony, że wiele rzeczy będzie można po prostu nadrobić indywidualną grą, świetnymi fragami.
No czy tak będzie, zobaczymy. Na razie czekamy na podejście taktyczne pod ten bombsite A, ten akurat grany typowo na odbijanie przez ekipę Honoris. Tas na daleko już szuka gdzieś tej eliminacji dla siebie. Jest ta pierwsza wymiana, jakże długa ze Snaxem, no ale gdzieś przez te płomienie widzimy, że jedni i drudzy mają troszkę więcej problemów. Tas jednak zmienia pozycję, też widzimy, że koledzy starają się podejść jeszcze bliżej i Honoris w minimalnej przewadze.
O teraz akurat Innocent daje o sobie znać, także mamy wyrównanie, proszę bardzo, kylar jeszcze sprzedaje dwa headshoty, do tego Snachi daje o sobie znać i w tym momencie Friend już namierzony, mocno obity przez Innocenta, bo Innocent i Ralen tworzą wieżyczkę, Tas już to wszystko słyszał, więc tutaj będzie szansa, tym bardziej, że pozycja niesprawdzona, ale Tas tylko z jedną eliminacją. Od razu na ten zgon Innocenta reaguje snax. Wydawało się, że Tas zbuduje przewagę pięciu na trzech, ale jednak aż tak dobrze to nie wyglądało dla zawodnika Honoris. Mamy wyrównanie czterech na czterech i teraz podejście Frienda. Ten snajper, o którym wspominałeś, o którym też pisałeś na swoim Twitterze. No ale jednak snax dobrze się wychyla. Teraz jednak jeszcze rewanż od Neo, tylko tutaj nie ma wsparcia, rywali jest kilku. I to wszystko ostatecznie wykorzystał Snachi.
No dokładnie, Anonymo na razie gra bardzo prostego C S, ale widać, że strzelecko robią sporą różnicę. Przewaga trzech na dwóch, Maus gotowy z szybkim rewanżem, ale Snachi wcelowany ze swoim A W P. Przy drugiej porażce z rzędu pojawiłyby się jakiekolwiek problemy co do wyposażenia, a sam Friend już sporo punktów zdrowia stracił, a Tas na blisko łapie już Snaxa. No i Honoris wydaje się, że przez dłuższy czas będzie mogło cieszyć się z tej przewagi. Niemniej jednak sam kapitan Honoris tutaj przez długi czas walczy, ale on jeszcze powiększa przewagę. Kolejna eliminacja zdobyta i zadano obrażenia w kierunku Innocenta. Kylar chciał gdzieś tutaj jeszcze po drugiej stronie mapy odpowiedzieć. Tam jednak wcelowany Rejko, także na razie presja stworzona przez Honoris w pełni udana, ale Friend nawet nie zdążył oddać strzału. Ralen zrobił to naprawdę szybko.
Dobre wychylenie od zawodnika Anonymo. No, tylko spojrzał, teraz jednak wychylenie i to jest przewaga trzech na jednego, ale Innocent, ten wykorzystuje snajperkę. Ma jeszcze czas, żeby taką rundę wygrać. Pamiętajmy, że Innocent jest mocno poobijany, ale właśnie snajperka może mu to ułatwić, chociaż Neo.
Po raz kolejny stwarza presję. Liczy, że nie będą sobie z tym faktem radzili zawodnicy atakujący, no ale teraz szybka odpowiedź, snax zdobywa eliminację. Innocent był tuż za swoim kolegą z drużyny, stąd przewaga dla ekipy Anonymo. Neo chwilowo osamotniony, ale też widzimy, że Anonymo jeszcze nie przyspiesza. No też czekam na te kombinacyjne ataki, które co ciekawe w ogóle na razie się nie pojawiają.
Być może jeszcze nie przygotowali sobie tego zawodnicy Anonymo, no bo w sumie kiedy mieliby to zrobić?
Dzisiaj o szóstej rano.
<laughs> Człowieku, ty chyba oszalałeś. Wczoraj rozgrywane spotkanie finałowe, co prawda No nie każdy to rozgrywał, oczywiście Snatchy i Ralen nie byli widoczni. W każdym razie w tym spotkaniu ich widać, ale też widać w tej rundzie Rejko. Dobry spray i to jest przewaga dwóch na jednego. Snatchy wyrównuje, ale Rejko wiedział, że musi się wychylić. Się z tymi problemami, jeśli chodzi o broń, o ekonomię. Nie udało się wygrać pierwszego fulla, ale od kilku rund to wygląda obiecująco, ale teraz Snatchy daje pierwszego fraga, wygrane starcie z Friendem.
No dokładnie, tutaj naprawdę Friend ma kolosalne problemy, by móc odnaleźć się w tym meczu, a sam Rejko stara się rozgrywać to dość agresywnie. Sam jednak na szczęście dla siebie ma cały czas tego smoke'a, no ale tutaj co ciekawe, Snax przyszedł do pomocy Kylara, a Kylar i tak e, sytuację rozwiązuje i widzimy, ile teraz znaczy entry frag od Snachiego, bo to troszkę wymusiło na Rejko takie zagranie. Maus chwilowo osamotniony, ale ten łapie Snaxa, no i widząc Snaxa w tym miejscu raczej może się spodziewać, że to ma być podejście pod bombsite B. Niemniej jednak jeszcze tej rotacji Honoris nie tworzy. Ralen jako domykający od środka, więc widzimy, że faktycznie Anonymo stara się już troszkę bardziej kombinować na Maus. Zbiera, zbiera te informacje, sam mocno ryzykuje. Kylar fraga zdobywa i Honoris i tak dwójkowo jest bardzo blisko tej akcji. No tu nie ukrywam, że cały czas widzę jakieś szanse dla ekipy C T, chociaż teraz Snachi pokazuje, że większych szans nie ma. Taz za W P pozostaje sam przy życiu.
Może jeszcze to uratuje zawodnik Honoris, chociaż na pewno to nie będzie łatwe. Już namierzony Snatchy, ale jednak Ralen.
Otwierającą, no ale teraz zadanie dla snajpera Anonymo będzie dużo trudniejsze, bo musi działać, ale z A K, chociaż to jest, znaczy i tak tworzy przewagę dla swojej ekipy. Rejko już złapany, kolejna agresja na środku miała mieć miejsce. Próba jednak odpowiedzi na rampie, tutaj wymiana dwa za dwa, która jest ogólnie niekorzystna dla drużyny Honoris, bo cały czas są w tej stracie.
Snax dobrze wcelowany i to jest kolejny frag dla zawodników Anonymo. To mi się podoba, że mamy takie odpowiedzi, że faktycznie z jednej strony Honoris wróciło do spotkania, a z drugiej kolejna runda i Anonymo potrafi zaskoczyć, chociaż to jeszcze nie jest koniec, ale teraz Neo chyba sam do końca nie wiedział, czy
A tu mamy pułapkę Honoris. Nieprzyjemne najdowanie Neo, ale już jego koledzy wyjeżdżają. Genialne heady sypią się z perspektywy Honoris i to oni są teraz w przewadze.
Kylar jeszcze próbuje to naprawić pod bombsite'em B. To jest ten zawodnik, który miał tak dobre wejście w to spotkanie na Vertigo. Ale jednak nie ma co się podpalać. Czasu jest mnóstwo i Kylar zdaje sobie sprawę, że ktoś może być przy tym smoku, ale mimo wszystko Mauzinho wygrywa ten pojedynek. I Ralen w swoim stylu domyka to od drugiej pozycji. Ale przecież to jest osoba, która nie ma bomby na plecach i do tego trzech rywali, więc nie będzie to łatwe. Ralen Robi co może, żeby jeszcze jakoś uratować tę rundę. Ale czy to faktycznie będzie możliwe? Czy Honoris po tak dobrym początku mu na to pozwoli? Bo pamiętajmy, że teraz już zespół C T ma podniesione karabiny, chociaż tutaj poobijany Taz, ale ten nie popełnia błędu.
Rywal w czwórkę przy tym miejscu. Taz! Dopiero teraz eliminację zdobywa, ale już w międzyczasie tak naprawdę Anonymo jest gotowy, by atakować na B.
A tutaj przygotowany na razie tylko Maus. Ten jednak próbuje zadać jakieś obrażenia przez Smoke'a. Sam jednak mocno obrywa. Bomba faktycznie jest podłożona, ale tutaj przewaga cały czas po stronie Honoris.
Dokładnie, jako że jest przewaga Honoris, Anonymo chyba musi zrobić coś specjalnego. Samo czekanie na rywala chyba nie wystarczy.
Flash Innocenta, zobaczmy, to jest ten pomysł zawodników Anonymo. Leci błyskowy, kylar na blisko, ten faktycznie zgarnia fraga. No ale pamiętajmy o tym, że Honoris ma przewagę broni, chociaż teraz przewagę liczebną mają zawodnicy Anonymo. Dwóch na jednego, Maus wszystko wyrównuje, wychyla się Ralen i to jest faktycznie frag dla Ralena. Już, e, w pierwszej połówce Anonymo raczej aż tak wielu wariantów nam nie prezentowało. Na razie jednak niesprawdzona pozycja Kylara i ten od razu to wykorzystuje. Chociaż w tym momencie Honoris szybko się rewanżuje, to jest przewaga, a właściwie była, ponieważ Snachi wchodzi na plecy, ale bomba już jest na miejscu, do tego Maus agresywnie z kolegą i to jest strzał w dziesiątkę, ale pamiętajmy, że w rundach pistoletowych zawsze sporo się dzieje. Teraz tylko dotknięta bomba, Snax buduje przewagę, teraz jeszcze będzie okazja. Friend tylko siedem H P, ten robił co mógł, ale jednak wyeliminowany przez Ralena i...
Operuje Diglem, a wiemy, że i z Digla potrafi zrobić naprawdę sporo. Na razie leci pierwszy fleszek, Neo go jednak nie wykorzystuje, bo Kylar zafleszowany nie daje rady, ale też Maus chyba na jumpie prawdopodobnie z respa wleciał tutaj pod bombsite B, także bardzo udany trik z perspektywy Honoris. Maus rozpędzony zgarnia również czwartą eliminację i to się może podobać, że mamy tak szybką odpowiedź, tak mądrą odpowiedź, to rozbić. No i sam Kylar wychyla po flashu. Friend jako snajper, wiemy, że ma utrudnioną mobilność, co Kylar był w stanie wykorzystać. Ralen też wcelowany na środku, Rejko się wychyla. Ładne full auto. No i na razie Anonymo z przewagą dwuosobową.
Bardzo szybko zbudowali tę przewagę zawodnicy Anonymo. Do tego właśnie Maus jeszcze mocno poobijany, ale Honoris ma wciąż te legendy przy życiu. Mają Taza, mają Neo. Widzimy, że akurat Neo to jest zawodnik, który jeszcze jest na plusie. Mówię jeszcze, bo oczywiście za chwilę to się może zmienić. Snachi już poluje teraz wygrane starcie z Tazem, ale jest rewanż od Mausa. I nawet jeżeli Honoris takiej rundy nie wygra, to dla nich będzie liczyło się też to, żeby zgarnąć jak najwięcej fragów, żeby faktycznie pozbawić rywala broni. Ale poczekajmy na to, bo cały czas trwa walka. Neo też dołożył eliminację od siebie. I duet Honoris ma jeszcze czterdzieści sekund na to, żeby przejąć tę strefę. Tyle, że Anonymo jest na to przygotowany. Tutaj bez jakichś rotacji pod środek, czy pod bombsite B. Więc kto wie, czy w ogóle bombę uda się podłożyć, bo Innocent dobrze wcelowany i teraz wszystko w rękach Mausa.
Na razie jeszcze polowanie na fragi. Kylar oddaje życie, Mauzinho wyrównuje. Snax jednak jest na plecach, ale Maus może się tego spodziewać. trzynaście sekund na zegarze, to jest bezpieczne miejsce na podłożenie bomby. Snax jednak już się zbliża, no i teraz Maus, czy on trafi po raz kolejny? Nie miał pojęcia, gdzie szukać zawodnika Anonymo, ale brawa.
Ogarnia ten czternasty. Raczej nie chcą grać eko na remis, bo wiadomo, że w przypadku piętnaście do piętnastu nie gramy dogrywek, a Honoris jest na jak najlepszej drodze, by za moment spotkanie domykać. Złapany kylar, chociaż Snaci odpowiada. Snax jeszcze z fragiem i Ralen finalnie dają sobie znać. No moment tak naprawdę Anonymo nadrobiło i to z nawiązką, bo za moment będą mogli wykończyć rundę. Tylko jedna strata.
Jeszcze trochę oszczędzać i oczywiście byłby to problem. W każdym razie teraz Snachi stwarza problem Neo, ale jest rewanż od Mausa, od Frenda i mimo tego lepszego startu od Anonymo, to Honoris przez chwilę chociaż miało przewagę czterech na trzech.
Dokładnie i co ciekawe, Honoris cały czas w tej przewadze jednoosobowej się utrzymuje teraz. Trzech na dwóch i Tas przejętym bombsite'em, a za moment bardzo ważna wymiana z Ralenem, jeżeli w ogóle do niej dojdzie, bo na razie dość defensywnie rozgrywa to zawodnik C T. Bo jest próba dwójkowego wychylenia od strony gniazda. Na ten moment jednak uspokojenie i dwa smoki zdecydowanie powinny ułatwić podjęcie decyzji o tym, by jednak odbijanie nam zaprezentować, no ale ważne będzie odcięcie Frenda ten na ten moment. Łatwo wcelowany Innocent zostaje sam. Szkoda, bo były dwa smoki, a żaden z nich, no to tylko pokazuje, z jakimi problemami od długiego, długiego czasu musi się Anonymo mierzyć po tej stronie C T. Ani razu nie ustabilizowali swojej ekonomii.
To jest ból, to jest na pewno bardzo trudne, żeby tak się bronić, szczególnie, że właśnie rywal cały czas gra z karabinami. No ale pamiętajmy, to wszystko wynika z tego, że to Honoris po prostu lepiej weszło w tę drugą połowę. Pomijam rundę pistoletową. I teraz to wszystko, te problemy ciągną się za zawodniko-, zawodnikami Anonymo. Przewaga Honoris czterech na trzech, jeszcze Ralen z jedną eliminacją, ale od razu rewanż od Neo i chyba już nie będzie żadnej zmiany decyzji. Honoris jest tak blisko tego bombsite'u, że za chwilę wszystko powinno się wyjaśnić właśnie tutaj, w strefie A. Na razie jednak jeszcze nie ma podłożonej bomby. Kylar na plecach, ale Reiko nie zapominał o tej pozycji i Innocent z M P dziewięć sam na trzech. Może to jest ta runda, może to będzie ta akcja Innocenta i może to jeszcze uda się przedłużyć. Chociaż Honoris ma czas, jeszcze ponad pół minuty. A Innocent wciąż w jednej pozycji, chociaż teraz zmiana tego kąta. Bomba jednak jest podkładana. Innocent poobijał Neo, ale to tyle. Honoris.
Rozpoczęli w C T. No i pytanie, ile rund uda im się z tego wszystkiego wyciągnąć, bo jeżeli chodzi o atak Honoris, o ten chyba byłbym spokojny.
Na razie Honoris szykuje się pod bombsite'em A. Tutaj defensywnie gotowy kylar. Jeżeli będzie miał tak samo dobre wejście jak na Vertigo, to może faktycznie znowu Anonymo zbuduje tę początkową przewagę. Na razie jednak to Friend zgarnia pierwszą eliminację w rundzie pistoletowej. Ralen na razie też nie poradził sobie z rywalami, którzy tutaj zaatakowali dżunglę. Oni bardzo odważnie się tam wychylili. Innocent chciał pomóc, ale to jest problem. Teraz większy problem na bombsite A, bo i kylar oddaje życie. Friend po raz kolejny trafia. No to jest wykorzystanie tego lepszego pistoletu. Rejko na plecach i niestety dla Anonymo, ale oni się w tym wszystkim pogubili. Przewaga pięciu na jednego. Innocent
Ten co ciekawe, Honoris akurat pod ten bombsite będzie chciało atakować. Tutaj wielu rywali ustawionych, nieprzyjemny Native Honoris już powinno decyzję zmieniać. Nie wiem, czy troszkę nie za szybko Anonymo ujawniło swoją pułapkę.
od razu w tył zwrot po stronie Honoris. Faktycznie rotacja przez łącznik, podejście na bombsite A, ale też Anonymo czuje swoją szansę w tej rundzie. Mimo że to są tylko pistolety, no to teraz Neo to wyrównuje. Bomba już na miejscu, ale popatrzmy, że i Anonymo też jest na miejscu. Snax daje o sobie znać, do tego Friend i Tas mocno poobijani, ale przede wszystkim jest ta przewaga pozycji i przewaga broni, chociaż Friend teraz zawodzi. Dwóch na jednego, Snachi mocno obity, a mimo wszystko jeszcze zgarnął fraga, ale Tas trzy do trzech, ale właśnie w tych rundach są jakieś problemy po stronie C T, są te straty, więc na to na pewno Anonymo musi uważać, bo o ile snax ma dużo pieniędzy czy Ralen, tak pozostała trójka nie trzyma się aż tak dobrze, ale przede wszystkim Anonymo ma tę serię. Oni tę rundę wygrywają, teraz też udało się zbudować przewagę, więc wydaje się, że na razie wszystko jest w porządku.
Z ich perspektywy jak najbardziej Honoris jednak troszkę straciło z tego rozpędu też samej takiej gry wyjątkowo kombinacyjnej. Raczej jeszcze nie oglądamy. No a Kylar pozwolił sobie na naprawdę spory skrót mapy. Tutaj jest okazja, by chyba jeszcze przewagę powiększyć. No Friend chyba zbyt dużych szans nie ma w starciu z Kylarem, co Kylar wykorzystuje. Tas gotowy na rewanż. Kylar, ewakuacja jest trudna, ale on wcale ewakuować się nie chce. On wychodzi na kolejne starcie z rywalem, znaczy dobrze wcelowany. I kto by się spodziewał, że prawdopodobnie najłatwiejszą rundę dla siebie Anonymo zgarnie, ale w momencie, kiedy rywal rozgrywa fulla. Pytanie, czy bez straty, bo Maus powalczy jeszcze o stratę z perspektywy rywala, ale boję się, że to jest jedyny zdobyty frag przez Honoris w tej rundzie.
Chociaż jeszcze podniesiona snajperka i tam od pleców próbuje podejść jeden z rywali, ale to Innocent to wszystko kończy. A na razie jest pięć do trzech. I teraz już Honoris z próbą domknięcia bombsite'u A. Łącznik zajęty, Snachi na blisko jako snajper i ten faktycznie radzi sobie z rywalem. Tas zawahał się plecami Friend, tutaj jakaś komunikacja, właściwie brak tej komunikacji. No ale jeszcze jest próba, jeszcze jest walka ze strony Honoris. Rejko jednak mocno obrywa. Do tego Maus musi podnieść bombę, a tam od piwnicy już gotowy jeden z zawodników Anonymo, więc nie będzie to łatwe. Snax nie popełnia błędu, wcześniej Ralen i faktycznie Anonymo wygrywa.
Teraz Jako że nie gra za W P, może sobie pozwolić na troszkę bardziej mobilne akcje. Ralen, co ciekawe, to wszystko ciekawie uzupełnia. Także tutaj zdobyta eliminacja, wycofanie się, ale snax jednak niespodzianką nie był, a sam Innocent jeszcze.
Oh.
Wchodzi pod celownik rywala, jeszcze Rejko reaguje od strony domku, a... No i Honoris w naprawdę sporej przewadze, a wiedzą też, gdzie jest Snachi, więc momentalnie powinni atakować pod bombsite B.
I chyba w końcu uda się wygrać rundę zawodnikom Honoris po takiej przerwie. Chociaż Snachi teraz ma szansę na to, żeby ułatwić sobie nieco tę rundę. Trafiony Friend, bomba jest na respie. Snachi w takiej pozycji, że właściwie ma i blisko na A, i blisko na B, ale właśnie jako snajper idzie teraz na bombsite B.
Idzie na B.
No w razie czego będzie to odbijał od łącznika. Oczywiście przy takiej ekonomii pojawi się ta próba od snajpera Anonymo. Powinna być walka do samego końca, ale Rejko i Neo już obok siebie. Do tego jeszcze są mołotowy, teraz też dorzucony granat dymny. No Snachi na pewno nie ma łatwego zadania, ale tak jak mówię, on tutaj powinien walczyć do końca, chyba bez jakiegoś skradania się, po prostu im szybciej, tym lepiej. No i faktycznie od razu przez smoke'a wychyla zawodnik Anonymo. Tyle, że dwóch rywali jest od respa C T i o tym akurat Snachi nie ma zielonego pojęcia. Brakuje też smoke'a samemu zawodnikowi. No teraz tylko dotknięcie bomby. Ktoś musi to sprawdzić. Snachi jednak wygrywa ten pojedynek, ale czasu coraz mniej. Rejko z kontrolą. Snachi daje kolejną eliminację. I jest ten def, ale właśnie bomba i tak wybucha. Niezła próba na pewno. Punkty na Mirażu.
Ale w Warszawie czy w Krakowie, bo są dwie chyba.
A to ja nie wiem, to już ci nie podpowiem. Teraz akurat Neo wykorzystuje swojego maka. Innocent trochę zagubiony, ale mimo wszystko zgarnia jedną eliminację. Tyle, że to Honoris cały czas ma przewagę liczebną. I Snachi no wcześniej polował na tych, którzy próbowali domykać to od łącznika. Teraz tego domknięcia nie ma. Teraz już trzeba się skupić na odbijaniu bombsite'u, ale Neo teraz zamienił Maka na M cztery. Trzecia eliminacja od niego. Ten jeszcze walczy blisko respa C T i proszę bardzo, to jest przewaga czterech na jednego po stronie Honoris. Snax musi walczyć. To jest ostatnia runda, ale Mauzinho to kończy, że ten mecz jeszcze nam się nie zakończył. Honoris cały czas jest w grze i na pewno ci zawodnicy będą chcieli udowodnić, że oni są w stanie na Mirażu wygrać.
Na razie jednak mają problem, bo nie trafili do końca z decyzją o tym, gdzie rywal będzie chciał zaatakować.
Kosa. Ja czekam na kosę.
O, szansa na to jest.
Oj!
Snax, dokładnie tak, łapie Neo i to jest ciekawe wejście w połowę numer dwa.
I to jest pierwszy frag. To jest pierwszy frag w rundzie pistoletowej, gdyby ktoś jeszcze miał wątpliwości. Teraz też e, dobry błyskowy. Tam namierzony jeden z zawodników Honoris, to Rejko, już chyba bez szansy, bo Innocent zdaje sobie sprawę, że rywal był poobijany. Ralen jeszcze teraz dokłada dwa trafienia od siebie i to jest przewaga pięciu na jednego. Friend domknięty przez Innocenta i... No faktycznie ta szansa by się pojawiła. No ale co zrobi Rejko? Ile z tego wyciągnie? Bo na razie jeszcze nie namierzony. Teraz dobra pozycja i faktycznie Rejko zgarnia tego pierwszego fraga. No to leży od razu. Pojawia się rewanż od Snachiego. Bomba jest na miejscu i w takim W takiej rundzie wydaje się, że Honoris już nawet nie powinno próbować. No nie z taką pozycją. Snatchy jeszcze kolejne fragi zgarnia. Wychylał się do tego kolejny z rywali, także to była strzelnica dla Snatchiego, który w tym momencie ma dwadzieścia zdobytych eliminacji. Cztery fragi w tej rundzie. A Neo schowany. Na razie nikt nie ma pojęcia, gdzie go szukać, chociaż teraz Snatchy jeden H P i mamy Ace'a, zawodnika Anonymo.
Pytanie, co potem?
A teraz jakieś przyspieszenie ze strony Anonymo. Już jako pierwszy wychyla snax, ten namierza jednego z rywali, ale mimo wszystko to Neo wygrywa ten pojedynek. Chociaż snax nie był sam. Jest przewaga broni, jest teraz też przewaga liczebna po stronie Anonymo. W takiej rundzie akurat nie powinno być jakichś większych trudności. Jest ta pewność siebie. Przy takim wyniku, przy takim wyposażeniu rywala Anonymo właśnie nie chciało się specjalnie bawić. Od razu przyspieszony atak na bombsite A, tak żeby Honoris nawet nie miało czasu na podrapanie się po głowie. I do tego Snatchy, który jeszcze próbuje dołożyć kolejne fragi, może kolejny ace. Dwa w tej rundzie już są, chociaż tutaj namierzony, ale proszę, czwarta eliminacja. I Taz bardzo blisko, Snatchy jeszcze go nie widzi. No, to się może udać. Snatchy szuka, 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 ale nie znalazł. Niestety dla Snatchiego nie będzie tego drugiego ace'a z rzędu, chociaż na środku tam taka ustawiona pułapka. Z tyle, że Anonymo już ten środek chce przejąć i na razie to wygląda bardzo ładnie. Taz jednak się rewanżuje. Taz trafia po raz kolejny. W jakimś sensie uratował Frenda, bo ten w pewnym momencie był sam w łączniku, ale teraz już wszystko przenosi się na bombsite A. Neo może być sporą niespodzianką. Kylar nawet się go tutaj nie spodziewał. I Honoris w tym momencie ma wszystko, żeby za chwilę rundę wygrać, aczkolwiek Innocent i Snatchy jeszcze powalczą o to, żeby jednak ten punkt wpadł w ręce Anonymo. Taz jednak niesamowicie to rozgrywa. Trzeci frag w tej rundzie. I Snatchy, zawodnik, który w dwóch ostatnich zgarnął dziewięć fragów. Teraz jednak strzał niecelny i Fred. Może jakaś taka nadmierna agresja, może właśnie spore kłopoty strzeleckie, albo właśnie takie sytuacje jak ta, gdzie Reiko oddał swoje życie za darmo. Nawet nie poobijał przeciwników. Zaskoczony ewidentnie zawodnik Honoris. Teraz Neo może mówić o sporym szczęściu, bo tutaj była okazja dla Snatchiego, ale już chyba wszystko wyjaśniają legendy Counter-Strike'a, czyli właśnie Neo i Taz. Aczkolwiek po drugiej stronie jeszcze pozostaje Kylar. Oj, rezygnuje z pistoletu i to jest dobry pomysł. Kolejna kosa od Anonymo. Wcześniej snax, teraz Kylar i
No a ze smokami tam była jakaś opcja, by jeszcze bardziej zagrozić rywalowi.
Gdzieś tam ta akcja Taza się troszkę męczył. No ale łącznik. Jak ta pozycja sprzyja po prostu ekipie Honoris.
Ale fart, zobacz na Snaxa.
jeden H P. Także faktycznie o farcie trzeba teraz mówić. No ale co ciekawe, Kylar zamieszanie chce wykorzystać ten już na kanapce, czego Neo się totalnie nie spodziewa. Kylar z fragiem, no ale Rejko jest tuż obok. Ten na razie jednak się nie wychyla.
I za chwilę starcie Snaxa i Taza.
Darmowy frag dla Snaxa.
Snax był na to przygotowany oczywiście. No może skupiał się na środku na początku, ale Taz działał bardzo głośno, więc Snax musiał tego fraga zgarnąć. I teraz już bez szansy Mouse, więc w końcu Anonymo wygrywa na środku. Tyle, że właśnie Mouse ma fajną pozycję jako snajper, chociaż Snachi odważnie w swoim stylu wychyla się na Taza i to jest przewaga Anonymo, chociaż Rejko teraz daje dwie eliminacje, ale to się szybko zmienia. Mauzinho nie popełnia błędu i w tym momencie wszystko w rękach Snaxa. Ale co to jest wszystko?
Na pewno problem Anonymo, że oni prawie że w każdej jednej rundzie oddają przewagę swojemu rywalowi.
To...
No ale teraz Neo osamotniony właśnie pod bombsite'em, a Ralen już niesamowicie blisko. On już jest prawie że gotowy na to, by przyjmować okolice respa C T. No Ralen czeka na ten idealny timing. Ładunek już podkładany, coraz lepsza też kontrola mapy. No i Ralen! Oj, te starcie z Neo bliskie, ale jednak wygrane przez zawodnika Honoris.
A to był ten jedyny karabin po stronie Anonymo, więc na pewno spora strata. Chociaż Snachi teraz będzie miał okazję. Taz jednak obawia się o to wszystko. W międzyczasie Innocent daje dwie eliminacje. Kałach już wraca do Anonymo. Snachi na świetnej pozycji, ale ten tylko obija rywala, chociaż Innocent fantastycznie to rozgrywa w tej rundzie. Z tym, że Rejko ma tego smoka. Innocent na razie próbuje skanować. Rejko na skrzyniach. Innocent! To jest ten zawodnik, którego może brakowało wcześniej.
Brak defa. Innocent, kto wie, czy nie wygrał meczu w tym momencie dla swojej drużyny.
W jakimś sensie na pewno, to znaczy jeżeli Anonymo to wykończy, bo pamiętajmy, że tutaj jeszcze może być remis, jeszcze Honoris radzi sobie z rywalem, który teraz raszuje na bombsite B. Na razie Mauzinho z dwoma fragami, ale w końcu jest rewanż. Ralen jeszcze próbuje podejść bliżej za bombsite'em, jednak jest schowany Taz, ten odwrócony bokiem i nagle wszystko się zmienia. Teraz dwóch na dwóch. Neo jeszcze widzi rywala na galerii, teraz problemy strzeleckie, mimo że Snaxa poobijał, to wciąż sytuacja jest wyrównana. Bomba jednak podłożona. Rejko i Neo. O, to są panowie, którzy nie mają defa. Jest jeden smoke i przede wszystkim pozycja Neo była znana, bo przecież oddawał te strzały przez łącznik. Stąd teraz Honoris rozgrywa to dwójkowo. Od jednej strony, od jednej pozycji. Snax jednak przygotowany. Ralen z trzecią eliminacją. Neo wyrównuje i teraz pojedynek z Ralenem, ale Neo jest poobijany i ma bardzo mało czasu. Do tego leci koktajl Mołotowa i mimo że Neo zgarnia tego fraga, to będzie problem. Tego meczu Honoris nie wygra. To jest...